Flota! Zdążymy uratować flotę!
Rej! Dołącz do mnie. Możemy objąć władzę i zaprowadzić nowy porządek.
Nie rób tego, Ben.
Chodź.
Finn, Holdo ewakuuje załogę do promów. Planuje opuścić statek. Znaleźliście tego łamacza kodów?
Znaleźliśmy. Jakiegoś.
Dasz sobie z tym radę, tak?
Ukrywam nas, nie powinni nic widzieć.
Na pewno nas nie widzą?
Wszystko będzie dobrze, a jak nie, długo się nie b b b b będziemy martwić. I jesteśmy.
Jeśli nie zauważyliście, nie wyglądamy jak najwyższy porządek. Jak się dostaniemy do tego pomieszczenia z lokalizatorem?
Będziemy się musieli wkraść do pralni i pożyczyć przebrania. Jest zaraz przy głównym korytarzu.
Potrzebni żołnierze, słyszycie mnie?
O! Ten korytarz patroluje żołnierz. Musimy się go pozbyć.
Nie narobimy tak hałasu? B B osiem, może nam zorganizujesz jakąś dywersję?
Chyba warto spróbować.
To tutaj! Pralnia! Musimy się tam szybko dostać, zanim szturmowcy nas zauważą.
Skoro przebranie jest, to dokąd idziemy?
Eee, o tam.
Myślisz, że te przebrania wystarczą?
Zachowujcie się tylko swobodnie, ale nie za swobodnie.
Witam szanownych państwa. Mogę przytrzymać drzwi?
Jak będziemy na miejscu? Ile zajmie ci otwarcie drzwi?
Parę s s s sekund.
Nie wierzę, że te przebrania działają.
Słucham panią?
E, nic. Wracaj do pracy.
Tak jest.
Weszliśmy! Nie wierzę, jesteśmy!
To b b bie, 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 bierzmy się do, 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 do roboty.
Ręce w górę. Rzućcie broń, już!
Dogadałem się.
Transportowce właśnie wystartowały z krążownika.
Otworzyć ogień.
Transportowce są bez broni, bez osłon! Nie mamy szans!
Oh. Na ciebie też już czas. Ktoś musi tu zostać i pilotować krążownik. Niech moc będzie z tobą. Zawsze.
Mhm.
F N dwa jeden osiem siedem. Jak dobrze, że wróciłeś.
Pojazd jest gotowy, dalej! Bierzmy jakiś myśliwiec i się wynośmy!
Nie dosięgniemy jej stąd!
Może nie musimy. To miejsce jest niebezpieczne. Wykorzystajmy reaktor.
Miło patrzeć, jak uciekacie, niczym szczury z tonącego statku. Jestem ponad wami. Nigdy mnie stamtąd nie dosięgniecie. Nawet nie próbujcie.
Padma! Wiesz, że ten statek naprawdę nie przetrwa?
Cisza!
Nie wydostaniecie się z tego statku. Stepczę was jak mrówki. Nie opuszczę tego statku, póki nie spłoniesz. Dokończyć swoją misję, żołnierze.
Za dużo ich tutaj jest. Wow! B B A! Jesteś najlepszy!
Zatrzymać tę maszynę! Już! To koniec twojego buntu. dwa jeden osiem siedem.
Nie wydaje mi się.
Skąd pomysł, że możesz wygrać? Pracowałeś przy sprzątaniu, pamiętasz? To już trwa zbyt długo!
Pójdziesz na dno z tym statkiem, Phasma.
Bezpiecznikiem można by to naprawić.
Bezpieczni. Włączmy z powrotem ten taśmociąg.